W dzisiejszym odcinku kulki czekoladowo-kokosowo-kawowe. Dla insulinoopornych. Do przygotowania tych kulek będziemy potrzebować składników takich jak płatki owsiane, wiórki kokosowe, kakao, masło orzechowe, kawa rozpuszczalna oraz banan. Także lecimy. Będziemy potrzebować też blendera lub malaksera, coś, żeby zblendować te wszystkie składniki. I teraz proporcje. Do naszego blendera umieścimy najpierw banana. Połamiemy go na kawałki. O, skórka do kosza. 3 łyżki płatków owsianych. Następnie lecimy po kolei. 2 łyżki wiórków kokosowych. 2 łyżki kakao. Łyżka masła orzechowego. Nic nie można zmarnować. Oraz łyżeczka kawy rozpuszczalnej. Przykrywamy malakser pokrywką i blendujemy na jednolitą masę. Jak widzicie, masa jest ładnie zblendowana. Teraz umieszczę ją na 30 minut w lodówce. Masę na kulki wyjąłem właśnie z lodówki, ale zobaczcie, jest za rzadka, żeby zrobić z niej kulki ręcznie. Także w tym przypadku zagęścimy ją. Wy możecie zagęścić płatkami owsianymi, mąką kokosową lub nie wiem, no, zmielonymi orzechami, ale ja w tym przypadku wezmę, zagęszczę ją mąką kokosową. Zobaczymy, czy tyle wystarczy. Zamieszamy.
Dodam jeszcze na oko. O. Już wygląda zdecydowanie lepiej. No i teraz spróbuję ulepić z tego kulki. Wysypię sobie jeszcze trochę mąki kokosowej na talerzyk. I będę sobie tak maczał w tym dłonie, żeby nie przybierała mi masa do rąk. Maczamy sobie dłonie, nabieramy masę i formujemy kulki. Jeżeli się przykleja, obtoczcie trochę w tej mące. Widzicie, jest kuleczka. Teraz obtaczamy ją w kakao. O. I zrobimy sobie kilka smaków. Tutaj mamy na przykład teraz kakaową, a teraz sobie obtoczę w mące kokosowej. O. I mamy kokosowe. I działamy tak na zmianę. Kulki już są gotowe, teraz wkładamy je do lodówki na 30 minut. Jako że jestem łasuchem, nie wytrzymam. Także wy subskrybujcie mój kanał, tutaj macie kolejny film, a w opisie poniżej przepis na te kulki, a ja idę jeść, bo nie wytrzymam. Pozdrawiam!